Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was dziś na przegląd nowości z Zary. Poszukajmy czegoś idealnego na jesień. Zacznijmy może od bluzy, którą mam na sobie. Jest to bluza, która powstała ze współpracy Zary ze Stevenem Meiselem. Kurczę, nie wiem, jak się to wymawia, także niestety. Jak widzicie, bluza jest bardzo długa. Cenę i skład będziecie miały tutaj na filmie, a jeżeli chodzi o linki i moje wymiary, to jak zawsze w opisie. Bardzo ciekawy nadruk, jak widzicie, takiej postaci. To jest, nie wiem, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. <laughs> Kurczę. W każdym razie w takim odzieniu bardziej gotyckim bym powiedziała. I widziałam, że w nowej kolekcji Mohito też jest takie mocne nawiązanie skóra, łańcuchy i tak dalej. Także nie wiem, trendy idą w jakimś takim kierunku. Natomiast z całej tej kolekcji właśnie tego połączenia z Zarą najbardziej spodobała mi się ta bluza. Szczerze mówiąc, myślałam, że to jest bluzka. <laughs> A tymczasem jest to po prostu bluza, także jest to coś grubszego. Jak widzicie, długa, tak się prezentuje z tyłu. Tutaj macie napisane nazwisko i imię projektanta. Tak się prezentuje w całości, jak dla mnie oversize. Mam rozmiar S, a pomimo to tego materiału jest tutaj naprawdę dużo. Także taka bluza, no kurczę, no nie wiem. Jak dla mnie tak, tak jakbym wzięła po prostu od męża, tylko że on by z takim <laughs> nadrukiem nie chodził. Więc no, hmm, nie dla mnie. A teraz mam na sobie w rozmiarze M zupełnie zwykłą, powiedziałabym basicową koszulkę, jak już mówiłam, rozmiar trzydzieści osiem M K, wykonaną z bawełny. Aż słuchajcie, sprawdzałam skład przed chwilą, bo dałabym sobie rękę uciąć, że to jest wiskoza. Także ta bawełna wygląda na to, że się będzie fajnie trzymać, bo tak jak mówię, no taki splot i odczucie materiału jak wiskoza. Nie była jakaś droga, a szukam kilku takich ubrań, słuchajcie, zupełnie podstawowych, które mogłabym łączyć z czymś, co będzie bardziej strojne. I myślę, że tego typu czarna bluzka byłaby w porządku. Rozmiar M jest odpowiedni, tutaj w ramionach leży dobrze, bo zdarza mi się, że słuchajcie, zamówię sobie w Zarze i jednak te w ramionach po prostu te szwy są nie tam, gdzie powinny. Tutaj rozmiar jest odpowiedni, materiał jest przyjemny, a bluzka jest dosyć długa. Jeżeli chodzi o spodnie, które mierzę, to są też spodnie z Zary, ale zapraszam Was na mój przegląd spodni z Zary. Tam będzie cała paleta barw i również różnych krojów spodni. Także możecie zajrzeć, jeżeli szukacie jakichś fajnych spodni. Ja się zastanawiam, czy tych sobie nie zostawić, dlatego dzisiaj w nich mierzę, żeby przy montażu podjąć po prostu decyzję. Także <laughs> taka tajemnica zdradzona. I jeżeli chodzi o tę bluzkę, to bardzo przyjemna, ale czy ją sobie zostawię, to jeszcze nie wiem. Nie jestem przekonana do tej czerni. Czy koniecznie chcę coś czarnego? No zobaczymy jeszcze. Zamówiłam coś kompletnie nietypowego jak na mnie, ale zaraz za czas wypuszcza <laughs> tego typu bluzki. Więc tak sobie pomyślałam, że w sumie, oj, na jakąś imprezę taką andrzejkową czy coś, to można byłoby mieć taką bluzkę i do tego założyć jakąś prostą spódnicę i coś pokombinować. No nie wiem, byłam <laughs> ciekawa, jak będę wyglądać czymś takim i na ile to będzie przyjemne dla skóry. Rozmiar M trzydzieści osiem jest odpowiedni, także super. Bardzo ładnie błyszczą się te cyrkonie, bo to są cyrkonie tak jakby łańcuszek. Bluzka jest w prążek, rękaw jest trochę za długi, także wymaga delikatnego skrócenia. Także jak dla mnie nie tyle na imprezę taneczną, co bardziej taką, że tak powiem, posiadówkę, bo dosyć jest ciepło w tym sweterku, słuchajcie, także robi mi się tutaj gorąco w tej części ciała. Nawet nie odczułam chłodu w tej, co jest tutaj ciekawe, bo jednak <laughs> ale te ozdoby są zimne. Tak się prezentuje z tyłu, tak się prezentuje w całości, tak jakby codziennie, ale dla mnie to nie jest ubranie codzienne, nie jest to mój styl na co dzień. Tak jak mówię, myślałam bardziej o takiej imprezie, nawet bardziej domowej może, takiej domówce, no ale nie wiem, no. Ciekawe, ale nie mój styl. Zajrzałam na dział odzieży wierzchniej, czegoś fajnego, takiego w zasadzie na teraz, albo jak będzie ciutkę chłodniej, bo rano jest bardzo zimno, a później jest gorąco, chociaż pogoda ma się zmienić, także doceniajmy to, co mamy, bo zaraz <laughs> będzie pewnie za zimno. Wybrałam bomberkę wykonaną z, powiedzmy, że z zamszu, ale to jest krótszy włos niż zamsz. Oczywiście sztuczny, także to nie jest naturalny materiał. Zapinana jest na zatrzaski. Mam rozmiar trzydzieści sześć. Tutaj mamy ściągacz standardowy. Jak widzicie, dosyć krótka jest ta bomberka. Nie jest jakaś bardzo krótka, ale jest jednak dosyć krótka. W dodatku tutaj przyszła mi też uszkodzona, kurczę, jeden zatrzask jest uszkodzony. Także na pewno ze mną ten egzemplarz nie zostanie. O, tak się prezentuje po zapięciu. Taki krój nietoperzowy, tutaj ma jeszcze przeszycia. Materiał jest przyjemny, ja lubię tego typu materiały, natomiast nie wiem, czy ten krój, no.
<laughs> W połączeniu z tymi spodniami, słuchajcie, no nie, zdecydowanie nie dla mnie. Kolejna bomberka, ale zupełnie inna. Ona jest bodajże w stu procentach wykonana z wiskozy. Mam na sobie rozmiar S i jest to taka faktycznie bardzo cienka bomberka. To jest coś takiego już powiedziałabym na tą pogodę, którą mamy teraz, czyli rano osiemnaście stopni, a później dwadzieścia sześć. No to na tą pogodę czy na lato jest z pojedynczego materiału. Tutaj podwójny jest tylko na wysokości guzików, bo ona jest zapinana na guziki. Ma lekki ściągacz, ale jak widzicie, rękaw jest taki nieco krótszy. Z tyłu się prezentuje tak. Zaraz ją sobie zapnę, bo szczerze mówiąc, dosyć poważnie ją rozważam, bo mi się podoba jako coś takiego, wiecie, luźnego, tylko że widzę, że bardziej do sukienki albo takiego naprawdę wysokiego stanu, bo ja nie lubię, kiedy gdzieś tutaj dziura wychodzi, słuchajcie, pomiędzy spodniami a kurtką. Jakoś tak nie do końca. O, tak się prezentuje po zapięciu. Standardowa bomberka, wiecie, bez żadnych kołnierzy, zapinana na guziki. Materiał bardzo przyjemny, także jeżeli szukacie jakiejś fajnej narzutki, takiej letniej, o, to ta jest fajna i ja się będę właśnie nad nią zastanawiać, tylko widzicie, tu mi to czarne wychodzi, także stan już spodni powinien być nieco jednak do niej wyższy, no albo po prostu zarzucić ją sobie na sukienkę, albo niższy zupełnie stan, żeby jednak ten kawałek brzucha pokazać. Wiecie, w lecie, no to może, aczkolwiek dla mnie różnica, <laughs> słuchajcie, w odczuwaniu temperatury tu później, a tutaj nie jest zbyt komfortowa. Bomberki, bomberki, bomberki. Coś zdecydowanie dłuższego. Jest to bomberka z tej kolekcji Barbie, dwustronna. Zaraz Wam pokażę, na czym polega widz całej tej bomberki. Oversize'owa. Ja tu mam rozmiar akurat M, bo nie było S-ki i zdecydowałam się przymierzyć M-kę. Natomiast nie sądziłam, że ona będzie taka duża, taka długa. Myślałam, że będzie po prostu krótsza i taka by mi się bardziej podobała. Jest to typowo taki sportowy wydźwięk, tylko że ona jest grubsza. Także to już jest jak dla mnie coś na mniej niż trzynaście stopni. Między trzynaście czy tam czternaście a dziesięć. O, coś takiego, słuchajcie, ja tu operuję takimi temperaturami, bo mam po prostu sprawdzone, w czym się czuję najlepiej. Także dla mnie to byłoby na taką pogodę. Już się zapnę. Dla mnie ta wersja totalnie, totalnie na nie. <laughs> Jakoś lepiej to wyglądało, słuchajcie, na modelce. Jakoś była lepiej wystylizowana. Ja nie wiem, albo miała ze dwa i pół metra wzrostu, <laughs> albo kurczę, miała ją bardzo mocno podwiniętą, bo wiecie, no jak się podwinie rękawy, to zawsze jest troszkę lepiej. O.
Mhm. Tu mamy kieszenie. <laughs> No nie wiem, za długa jest, jak dla mnie jest po prostu za długa, to trzeba lubić taką długość. Ja natomiast nie przepadam, jestem nieco zawiedziona. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda z drugiej strony. Tak wygląda z drugiej strony. I słuchajcie, ja chyba już wiem, o co chodziło projektantowi. Z tamtej strony była Barbie, a z tej strony jest Ken. Więc to jest nie tyle dwustronna kurtka, co kurtka unisex. Czyli zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. No bo powiedzmy, dla panów bardziej ta strona, dla pań tamta, chociaż to wiecie, czy tak, czy w te, czy we w te, jak dla mnie i tak fajnie będzie wyglądało. I może dlatego ona jest taka, słuchajcie, duża, żeby właśnie też odpowiadała męskiej sylwetce. Takiego raczej szczuplejszego pana, bo mój mąż to by się tu nie zmieścił. Co nie zmienia faktu, że i tak ja się w niej nie czuję zbyt dobrze. A teraz bomberkowa, krótka bluza w rozmiarze M. Jest to zdecydowanie kolor taupe, taki lekko wchodzący w fiolet. Długość rękawa odpowiednia, bo on się tutaj ładnie marszczy, także wygląda fajnie. Nie ma kapuzy, bo ona ma krój bomberki, tylko że jest po prostu króciutka. Wzięłam rozmiar M, bo nie wiem, czy ona nie była czasami na dziale dla nastolatków, dlatego się tak zdecydowałam, także podszyta meszkiem. Tak się prezentuje po zapięciu, także jak widzicie, króciutka, znowu tutaj ten brzuch wystaje, ale może fajna faktycznie do jakichś takich sportowych spodni, coś takiego, kolor ciekawy, tak wygląda z tyłu. Także czy sobie zostawię, no to wątpię ze względu właśnie jednak kurczę na ten brzuch. A teraz różowa narzutka, piękny, różowy, taki kolor typowo Barbie, sztruksowa koszula i to jest taki cieniutki sztruks, także to nie jest tych takich grubych sztruksów, które kurczę ciężko było nawet nosić, tylko naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ja się tutaj próbuję zawiązać, żeby sprawdzić elastyczność materiału, także naprawdę w porządku, przepiękny kolor, bardzo przyjemna faktura materiału, zazwyczaj sztruks jest przyjemny w dotyku, a ten jest naprawdę milusi. Tak się prezentuje, jeżeli chodzi o długość, także przy metrze sześćdziesiąt nawet byłaby fajna jako tunika, no pod warunkiem, że byłaby zapięta jednak, bo tutaj z przodu, słuchajcie, no to może nie bardzo, to sobie może zapnijmy, chociaż minimalnie. O, w ten sposób. Także myślę, że też taka fajna narzutka na luźno. Ja właśnie się zastanawiam bardziej nad takimi rzeczami teraz, bo jak zaprowadzam dziecko do przedszkola, a nie mam powiedzmy takiego bardziej formalnego dnia, mogę być bardziej luźno ubrana, To jest mi jednak wygodniej, bo szkoda mi po prostu tych dobrych ciuchów. Wiecie, weźmiecie dziecko na ręce, ma brudne buty. Tak ostatnio sobie załatwiłam płaszcz i teraz <laughs> muszę go oddać do czyszczenia. Interes słaby. A tak to mogę to po prostu narzucić coś takiego zwykłego i nawet ten płaszcz założyć później, jak powiedzmy muszę wyjść z firmy i się z kimś tam spotkać, no to wtedy zarzucić płaszcz, a tylko na odprowadzenie tego dziecka do przedszkola czy odebranie z przedszkola, coś takiego luźniejszego, po czym nie będę płakać i nie będę musiała odwiedzać pralni. Także całkiem ciekawa bluza i będę się nad nią zastanawiać. A teraz coś już jak dla mnie bardzo młodzieżowego. Jest to kamizelka w rozmiarze S, wykonana z materiału jak na bluzę i to takiego dosyć grubego. Zaglądajcie na mój drugi kanał, tam gdzie są vlogi, to zobaczycie, dlaczego też interesują mnie tego typu ubrania. Troszeczkę się będzie tam zmieniać u nas i po prostu przyda mi się trochę wygodniejszych ubrań na inne okazje z kapturem. I ten kaptur, <laughs> słuchajcie, jest bardzo gruby. Także myślę, że fajnie będzie zastępował czapkę. I zastanawiać się będę nad nią. Ma przepiękny brązowy kolor, ale taki wchodzący w rudy. Także słuchajcie, dosyć jest ten kolor przyjemny. Tak się prezentuje po zapięciu. Ja mam bardzo ładny komplet z More Moi dres i myślę, że ta bluza będzie też tam kolorystycznie, bluza w zasadzie to yy, ta kamizelka, będzie tam kolorystycznie do niego fajnie pasować i będę mogła sobie ją po prostu narzucać wtedy, kiedy jest troszeczkę chłodniej. Dlatego się nad nią zastanawiam. Jakoś ten efekt, słuchajcie, mi się po prostu podoba. Także nie wiem, <laughs> czy ja się chcę na siłę odmłodzić jakoś podprogowo i nie, nie jestem tego świadoma, czy co. W każdym razie podoba mi się i będziemy nad nią myśleć. Było spodniowo, będzie i sukienkowo, bo sukienki to jest coś, co lubię zdecydowanie najbardziej. Coś nietypowego jak dla mnie. Czerwona sukienka w takim dosyć głębokim czerwonym kolorze. Zupełnie luźna, jak widzicie. To jest rozmiar bodajże trzydzieści sześć albo trzydzieści osiem, ale będziecie miały w opisie, to sobie sprawdzicie. Można ją spiąć paskiem, także bardzo fajnie. Nie będzie mi tutaj podkreślać ud, także to jest na plus i szczerze zastanawiam się nad nią. Materiał jest bardzo przyjemny, taki grubszy, bardziej twardy, czyli bardziej jak wiskoza, taka gruba, nie tyle bawełna.
Ja tutaj mówię jak wiskoza, ale wiecie co, ja nie popatrzyłam <laughs> sobie teraz na metkę, a zamawiałam jakiś czas temu, więc nie wiem, z czego jest wykonana. Może odczuwam wiskozę, bo jest z wiskozy. Jest to <laughs> bardzo realne, słuchajcie. Sięga przed kostkę, ale tak około centymetr przed kostkę, przy metrze sześćdziesiąt wzrostu. Uważam, że będzie świetnie wyglądać do wszelkich jesiennych butów, ale sprawdzi się też do butów na płaskim obcasie właśnie ze względu na tę długość, która ją ratuje tutaj pod tym względem. Kurczę, słuchajcie, strasznie mi włosy dziś lecą do oka. Nie dość, że mam bad hair day, to jeszcze, <laughs> kurczę, mnie oślepiają. Tak się prezentuje, odpowiednia długość rękawa. Ja bym sobie ten rękaw podciągnęła, tylko zastanawiam się nad dekoltem. Szkoda, że nie jest troszeczkę większy, bo tak to się czuję, wiecie, jak w worku trochę. Może ten dekolt lepszy byłby większy, ale od razu Wam zdradzę, że nagram z nią na pewno kilka stylizacji, dlatego że zastanawiam się nad nią poważnie i być może ze mną zostanie. Na sam koniec sukienka, której się kompletnie nie mogłam oprzeć, czyli sukienka w zasadzie składająca się z dwóch elementów, z bezrękawnika i ze spódnicy plisowanej. Ona jest chwycona tutaj w dwóch miejscach szwami i spokojnie możecie ją po prostu rozdzielić, bo tutaj tę kamizelkę się zapina na guziki, a sama spódnica jest na gumę. Jeżeli chodzi o rozmiar, a jest to bodajże rozmiar trzydzieści osiem, to jest odpowiedni. I tak, mankamenty są tutaj dwa i to takie zasadnicze, słuchajcie. Olbrzymi dekolt, jak to w Zarze, który w dodatku się rozszerza. I materiał, no materiał jest przetragiczny, naprawdę. Ja bym powiedziała, że to jest ubranie z Pepco, a nie z Zary, bo jakość naprawdę tego poliestru jest bardzo, bardzo niska i wygląda bardzo źle. Także niestety, chociaż sam zamysł, sam projekt jest naprawdę fajny i się tutaj zastanawiam, czy by nie poszukać podobnej, e, kamizelki i spódnicy i po prostu nie nosić w ten sposób, bo mi się to zestawienie osobiście bardzo podoba, natomiast wykonanie jest kompletnie nie do przyjęcia i ten dekolt też kompletnie nie. Jak widziałyście, tylko dwie sukienki, także biednie, <laughs> ale niebawem będzie jakiś porządny przegląd sukienek u mnie na kanale, także jeżeli lubicie sukienki, to zapraszam Was koniecznie do subskrypcji. Jeżeli film Wam się podobał, to też łapkujcie i piszcie, co myślicie o dzisiejszym przeglądzie Zary, czy znalazłam coś fajnego. Jeżeli tak, chciałabym o tym wiedzieć. A Was zapraszam na następne odcinki. Do zobaczenia następnym razem. Pa!